Podobnie mroczną aurę przypisuje się Rolling Stonesom. W 1969 roku zorganizowali darmowy koncert w Altamont, odpowiedź na Woodstock. Zamiast święta pokoju doszło do tragedii. Hells Angels, którzy mieli pilnować porządku, zaczęli atakować publiczność. Podczas Under My Fun doszło do morderstwa na oczach zespołu i setek tysięcy widzów. Niedługo potem Brian Jones, dawny gitarzysta grupy, utonął w basenie w tajemniczych okolicznościach. Fani i media zaczęli mówić o przekleństwie Stonesów. The 27 Club. Kolejna legenda to tak zwany klub 27 artyści, którzy zmarli w wieku 27 lat, często tuż po premierze swoich najważniejszych albumów. Jim Morrison, po A Woman, znaleziony martwy w wannie. Janis Joplin, po Pearl, przedawkowanie.